Małgorzata Parys, dzień dobry, zapraszam na wydarzenia. A dziś m.in. Śmierć na Sokolej.
Oczywiście nie znamy wszystkich okoliczności.
Są pieniądze na komunikację publiczną.
Pani wojewoda oficjalnie już podała informację, że rezerwy z tego funduszu zostały uruchomione i środki na tą komunikację będą.
Najprawdopodobniej doszło do nieszczęśliwego wypadku. Jeden z mężczyzn postrzelił się przez przypadek, drugi, widząc, co się wydarzyło, postanowił odebrać sobie życie. Śledczy przedstawili najbardziej prawdopodobny przebieg zdarzeń, do których doszło w Sylwestra 2024 roku przy ulicy Sokolej w Lubinie. W jednym z mieszkań ujawniono dwa ciała mężczyzn z ranami postrzałowymi głowy.
Śledztwo w sprawie tajemniczej śmierci dwóch mieszkańców Lubina, których ciała odnaleziono przy ulicy Sokolej w Sylwestra 2024 roku, zostało umorzone. Przypomnijmy, na ciałach mężczyzn w wieku około 30 lat ujawniono pojedyncze rany postrzałowe głowy. Przy ustalaniu okoliczności tego zdarzenia brano pod uwagę różne wersje, od samobójstwa rozszerzonego po zabójstwo przy udziale osób trzecich. Najbardziej prawdopodobna wersja przyjęta przez śledczych mówi o tym, że doszło do nieszczęśliwego wypadku. Jeden z mężczyzn, siedząc, miał postrzelić się przez przypadek.
To nastąpiło w wyniku jakiegoś nienależytego, nieodpowiedniego, bez zachowania jakiejś należytej szczególnej ostrożności posługiwania się tą bronią. Tutaj oczywiście nie znamy wszystkich okoliczności tego, czy to był jakiś żart, czy to był jakiś wygłup, czy to była sytuacja wynikająca z nieświadomości tego, po prostu nie wiemy. Druga osoba, która żyła w dobrych relacjach, można powiedzieć, że zażyłych z tym mężczyzną, przyjęliśmy, że pod wpływem jakby szoku, wzburzenia, emocji, które towarzyszyły temu, postanowiła pozbawić się życia, przy czym nastąpiło to z tej samej broni.
Jak informuje Andrzej Kurzydło, prokurator okręgowy w Legnicy, nie ma żadnych dowodów, które mogłyby wskazywać na zabójstwo. Mężczyźni mieszkali razem, wiedli spokojne, zgodne życie, cieszyli się dobrą opinią, nie mieli kłopotów finansowych, oboje pracowali, mieli plany. Sylwestrowy wieczór mieli spędzić wspólnie z kuzynką jednego z nich. To właśnie ona, zaniepokojona brakiem kontaktu z mężczyznami, poszła do ich mieszkania i odkryła ciała.
Ustalono też na podstawie opinii biegłych, że Nabój wprowadzony do rewolweru, ponieważ były tam tylko dwie łuski, naboje zostały wprowadzone w taki sposób, że naprzód załadowano jedną sztukę amunicji, nastąpił wystrzał, po tym wystrzale, po przekręceniu bębenka doładowano kolejną amunicję, która została użyta.
Właścicielem rewolweru, z którego oddano strzał, był jeden z mężczyzn, który pasjonował się strzelectwem. Miał on pozwolenie na broń. Postępowanie o umorzeniu nie jest prawomocne.
Jest większy budżet Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych, a to świetna informacja dla powiatu lubińskiego. Umożliwi to bowiem dalsze finansowanie bezpłatnej komunikacji w 2026 roku.
Rozstrzygnięcie pierwszego naboru na dopłatę z Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych okazało się niekorzystne dla powiatu lubińskiego. W grudniu ubiegłego roku sygnalizowaliśmy potrzebę otrzymania takich pieniędzy, tłumaczy Marta Dykas z powiatu lubińskiego.
Wystąpiliśmy wtedy z oficjalnym pismem z prośbą o interwencję w tej sprawie. No i pani wojewoda oficjalnie już podała informację, że rezerwy z tego funduszu zostały uruchomione i środki na tą komunikację będą. To jest dla nas bardzo ważne, ponieważ realizujemy już to zadanie na terenie aż 3 powiatów i 6 gmin.
Darmowa komunikacja działa w powiecie lubińskim od 2014 roku, jest obsługiwana przez lubiński PKS, obejmuje miasto i okoliczne gminy.
Rusza kwalifikacja wojskowa. W tym roku przed komisją stanie 389 panów, ale będą również kobiety. W samym Lubinie dotyczy to łącznie 416 osób.
Kwalifikacja rozpocznie się 2 lutego, a zakończy 3 marca.
Obowiązkiem stawienia się w tym roku przed Wojskową Komisję Lekarską objętych jest 389 mężczyzn z Lubina i 27 kobiet. To są osoby, które są objęte obowiązkowym stawiennictwem, natomiast jeżeli mamy w mieście pełnoletnich ochotników, którzy w tym roku kalendarzowym ukończą maksymalnie 60 lat, nie przekroczą tego wieku, oni również mogą stawić się, zgłosić się do komisji i również poddać kwalifikacji lekarskiej na potrzeby wojska.
Do kwalifikacji mogą zostać wezwane również inne osoby, które są wskazane w przepisach. Są to m.in. ci, którzy w latach 2024-2025 uzyskali orzeczenie o czasowej niezdolności do służby. Co ważne, osoby, które nie otrzymały wezwania imiennego, również mają obowiązek stawienia się przed komisją. Kwalifikacja odbędzie się w siedzibie Powiatowej Komisji Lekarskiej przy Wyszyńskiego 10 w Lubinie.
Początek nowego roku to dla wielu sygnał, że już niedługo przyjdzie czas na rozliczenie podatku za poprzedni rok. Kiedy dokładnie można złożyć deklarację, do kiedy trzeba to zrobić i dlaczego coraz więcej osób wybiera internet zamiast papieru? Sprawdzaliśmy to z kamerą w Urzędzie Skarbowym. Zeznania roczne za 2025 rok można składać od 15 lutego do 30 kwietnia 2026 roku. Deklaracje złożone przed tą datą są formalnie przyjmowane dopiero od rozpoczęcia okresu rozliczeniowego.
Tutaj jest taka uwaga, że nawet jeśli by ktoś dostał od pracodawcy, dajmy na to PIT 11 i chciałby się rozliczyć wcześniej, to owszem, może, ale termin złożenia tak jakby zeznania jest u nas ustawiany na 15 lutego, bo od tego momentu dopiero te zeznania są przez nas przyjmowane formalnie.
Najprostszą i najszybszą formą rozliczenia jest e-Urząd Skarbowy oraz usługa Twój e-PIT, dostępna na stronie Ministerstwa Finansów. System umożliwia złożenie deklaracji, sprawdzenie danych oraz wprowadzenie ulg i odliczeń.
Jeśli ktoś składa zeznanie elektronicznie, korzystając z e-Urzędu Skarbowego, z Twojego e-PIT-a, który jest w e-Urzędzie Skarbowym, to termin zwrotu, ten najdłuższy, to jest 45 dni. Dla zeznań składanych papierowo zostaje dalej 3 miesiące. Więc ja tutaj dodatkowo zachęcam do korzystania jednak z formy elektronicznej, bo po pierwsze jest łatwiejsza, łatwiej uniknąć błędów, łatwo się wypełnia. E-Urząd Skarbowy to jest naprawdę fantastyczna sprawa, bo ona nie tylko umożliwia składanie zeznań rocznych, ale też kontakt z urzędem.
Ostateczny termin złożenia zeznania podatkowego za 2025 rok upływa 30 kwietnia 2026 roku. Szczegółowe informacje dostępne są w e-Urzędzie Skarbowym oraz na stronie podatki.gov.pl. To ostatnia okazja, aby zobaczyć wystawę Sentymenty i spotkać się z jej autorem. Już w ten piątek w Centrum Działań Twórczych w Lubinie odbędzie się finisaż wystawy malarstwa Andrzeja Owczarka. Sentymenty to wystawa prezentująca najnowsze prace Andrzeja Owczarka, wybitnego polskiego malarza, reżysera i scenografa, od lat związanego z Lubinem. Finisaż będzie okazją do bezpośredniego spotkania z artystą i rozmowy o jego twórczości.
Zapraszamy serdecznie na finisaż wystawy Janusza Owczarka, który jest związany z Lubinem, znanym i poważanym artystą. Wystawa pod tytułem Sentymenty. Finisaż 30 stycznia. Zapraszamy serdecznie. Sam artysta pojawi się na wystawie, będzie można z nim porozmawiać, dotknąć jego twórczości. Sam artysta mówi, że to są sentymenty. Są to abstrakcyjne formy w niesamowitych kolorach, zestawieniach, plamach barwnych. Bardzo ciekawe malarstwo na bardzo wysokim poziomie. Zapraszam serdecznie. Warto to zobaczyć.
Finisaż wystawy Sentymenty już w ten piątek w Centrum Działań Twórczych w Lubinie. Spotkanie z artystą i ostatni dzień ekspozycji, początek o godzinie 18. I tą zapowiedzią kończymy wydarzenia. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.